Sponsorem dzisiejszego odcinka jest firma Mubi. Mubi, która pięknie ubezpieczyć wszystko lubi. Czyli co? Macie samochód nowy, kombajn, traktor, nie wiem, przyczepę. Wchodzicie tu w link. Wszystko macie, wyskakuje Wam tabeleczka, wypełniacie elegancko i wybieracie wszystkie wartości, które są niezbędne dla Was. Next.
Pamiętajcie, że korzystając z Mubi możecie zaoszczędzić na zająca, na wakacje, na odżywki, na co tam tylko chcecie. Zawsze to jest dla Was kasa. Macie cashback na hasło Strong Ekipa, pierwszy link w opisie filmu.
Szubi dubi dubi, czy mnie mała lubisz, bo mnie Mubi lubi i ubezpieczyć mnie lubi Mubi. Dziękuję.
Siemanko, witamy w kolejnym odcinku Strong Ekipy. Dzisiaj powrócił do nas zaginiony człowiek, członek.
Dzień dobry, miałem bardzo ciężki weekend, <laughs> tak delikatnie powiem i nie mogłem ostatnio być na żadnej konferencji. No i co, no i tyle, nie?
Ale i tak szybko do nas powróciłeś.
Tak, ale już jestem, już jestem, everybody. Płyta pilśniowa. Przepraszam was za moją nieobecność, no ale tak...
Czym ta obecność była spowodowana?
Historie, historie pisane przez życie, no nie będę, nie, nie będę mówił, no. Sprawy, jak to mówią, <laughs> jak to się mówi, sprawy?
Siła, siła wyższa.
Siła wyższa, po prostu siła wyższa.
Przetrenowałeś się, można powiedzieć.
Tak, zabrało, zabrało mnie, zabrało mnie strasznie i nie mogłem być obecny.
Nas też zabrało, ale my wróciliśmy.
C, C.
No słuchajcie, co do samej konferencji, co do samych walk, jest parę fajnych.
Jest.
Będzie walczyła nasza koleżanka, Kaśka.
Ciekawe, czy, czy, ciekawe, czy się przygotuje dla Luna, nie?
Nie no, mówi, że może z nią, z tą klientką i z jej chłopem naraz wychodzić.
Tak?
Tak krzyczała.
Tak krzyczała, że...
Wiesz, najgorsze są deklaracje, bo jak się za mocno zadeklarujesz wszędzie, to później każdy od ciebie oczekuje, żebyś, wiesz, góry przenosił. I powiem ci, na przykład ze mną by było to samo, bo każdy tu mnie, wiesz, na, ja opowiadałem stare historie nasze na, na tym, na, tutaj u nas na kanale i tak dalej. Oczywiście jest to prawda, yy, każde słowo to jest tego, to jest prawda. I teraz ludzie wymagają, żebyś, wiesz, wszedł na ring i, i po prostu zwinął gościa, zwinął ring i całą halę najlepiej, no nie, i żeby to było tak, wiesz, adzia!
No tak, tylko to, tylko to, tylko to trzeba wziąć pod uwagę, że ja też mógłbym opowiadać, jak dźwigałem, ale już tak nie będę dźwigał, no bo lata
No
No właśnie,
lecą.
historii lat temu piętnaście też, nie?
no właśnie. No, no zgadza się, dokładnie.
Dokładnie.
Teraz wszystko też poszło, już poszło do przodu, też trochę inna walka jest w oktagonie, inna walka na ulicy, nie?
Słuchajcie, no inaczej, inaczej to jest, wiesz, trzasnąć kogoś ze łba pod sklepem, <laughs> albo czy tam, wiesz, sztuka, a inaczej się bić na przykład trzy rundy po pięć minut, nie?
Ale na konferencji byś kuki zrobił.
Wow. Czy wiesz, ja to, ja to wiesz, słuchaj, ja to, no co ja ci powiem, ja to lubię jak coś to szybkie akcje, tak? Do takich jestem przyzwyczajony, no ja to nie lubię długo, du, dużo gadać, nie lubię, nie?
Z panem Jackiem Murańskim cię widział.
No, ja powiem ci szczerze, nie będę, rzuciłeś tam nazwiskiem, ja nie będę poruszał tego tematu na kanale, bo...
No ale u mnie walka byłaby dobra.
Znaczy powiem, no, jaka, no jaka to by była walka?
No gościu ma, jest y, też starszy, ile on ma, z pięćdziesiąt?
No ma pięćdziesiąt cztery?
No o kim my gadamy?
O Murańskim.
Znaczy, no chcesz o nim gadać, to ja mogę dwa zdania o nim powiedzieć, ale ja...
Ja, ja myślałem, że o Majewskim.
Chodzi mi o to, że...
No.
Ja powiem ci, nie jestem za tym, żeby...
Albo, znaczy, albo jeden, albo drugi. No to, to, to myślałem, że to by dwie fajne walki były.
Znaczy, no ja nie jestem, żeby tu, tu wiesz, no ja się wypowiedziałem kiedyś na temat
Nie, ale wiesz, z Majewskim... Słuchaj, z Majewskim to jeszcze by była walka, no bo tam no to, to nie wiadomo jakby były ten, czy ręce w oleju i w, i w szkle, czy, czy klatka
No ale właśnie na konferencji, na konferencji by to robotę zrobił.
konferencję. Jeżeli ci chodzi o
grecka, wiesz.
Mi chodzi o konferencję.
konferencję, no to... No tak, ale konferencję, po, po, powiem ci tak, konferencja ze mną by, wiesz, jak wyglądała? Że on by do mnie, zaszumiałby do mnie na konferencji i on by dostał prawdopodobnie na tej konferencji w pysk. Chyba że on chodzi z pięcioma, wiesz, ochroniarzami i tak dalej, bo jak on by do mnie zaczął brzęczeć na jakiejś tam konferencji, to ja bym mu powiedział krótko. Po, po pierwsze, no nie chcę się tu rozwijać, bo mam, miałbym dużo do powiedzenia na temat tego gościa, ale nie chcę się wypowiadać. Ja się kiedyś wypowiedziałem na jego temat, jak byłem trochę trafiony na fejmie, na twojej walce, że ja po prostu to jest tak samo, jakbym pod szpitalem psychiatrycznym się wyzywał z, najgorsz, z najgorzej chorym yy, pacjentem. A jakby przyszło do jakiegoś tam wyzywania się na konferencji, to ja bym sobie w życiu nie pozwolił na to, żeby on powiedział do mnie o jedno słowo za dużo, bo ja bym po prostu wstał i by dostał w pysk.
Wiem, no ale... No tak, ale powiem ci na przykład co do walki, no to nie można powiedzieć, bo, bo charakterem pokazał, że ma.
Żaden nic nie pokazał w tej walce.
Moim zdaniem charakter...
Ale ja to ci już mówię, ja, to, ja ci mówię już, dlaczego nic nie pokazał. Ja ci...
No ale to, powiem tak, z charakter moim zdaniem pokazał. Tyle, tyle co na głowę przyjął, powiem ci, i nie, nie wycofał się, nie usiadł, to za to trzeba szacunek oddać.
Żadnego charakteru nie pokazał. Ale posłuchaj, posłuchaj, co ci powiem. Ty byłeś i to widziałeś. Staliśmy pod barem kiedyś i gość prał gościa. Ile gość dostał od jednego gościa razy w ryj?
Nie, ale to mówisz o tym, co pod, pod, pod nocnym.
No stał. Tak, są ludzie, którzy nie dysponują bardzo silnym uderzeniem. Rozumiesz? I on po prostu nie dostał dobrego strzała od Arka. Ja broń Boże nie ujmuję nic Arkowi, bo ja Arka Tańculę prywatnie bardzo lubię, ma chłopak wysokie umiejętności, trenuje, jest wyrzeźbiony, wyżyłowany, ekstra. Ale prawdopodobnie Arek nie ma takiego strzała nokautującego, no bo skoro trafiasz kogoś w twarz czysto sto dwadzieścia razy, czy tam sto pięćdziesiąt naliczyli, tak? No to jakbym, nie wiem, to w tą ścianę bym pierdolnął sto pięćdziesiąt razy i bym w niej zrobił dziurę, nie? No wiesz, o co chodzi.
W sumie no nie pomyślałem o tym w ten sposób, nie?
No, nokaut to jest bach, jest nokaut. Jeden strzał wchodzi i jest koniec.
No tak, ale, wiesz, ale porozcinany był, wstawał, walczył, kurna. Dużo jest osób takich, co swojemu, znaczy swojemu, w tych walkach freakowych, to się by wycofało, nie?
Znaczy wiesz, no szacun, szacun.
Ja nie mam szacunku dla tego, nie mam, nie mam szacunku dla tego gościa. Ja powiem Ci szczerze, też widziałem walki żuli pod sklepami, to też butelki kurwa na, na łbie pękały, rozumiesz, kurde, strzały, buty, wszystko, ludzie, oni wstawali i walczyli dalej, no. To nie jest nic nadzwyczajnego, nie?
Znaczy wiesz, ale ABUS, sza, sza, szacun trzeba mieć, kurczę, chłopiec po pięćdziesiątce wyszedł, Nie, Dawid.
Nie no, mój zdaniem tyle co przyjął, to jeden by się, nie jeden by się wycofał.
I przyjął sporo. No.
Nie jeden by powiedział, dobra, koniec.
No dobra, no a posłuchaj mnie, jak ty byś go uderzył albo ty, to uważasz, powiesz, że... Ja nie mówię o sobie, ty, ty go trafiasz, na przykład wychodzisz z nim do walki, jest pierwsza runda i w pierwszej rundzie go trafiasz dziesięć razy czysto z pięści w twarz. Ty albo ty. No to powiedz mi, co by się z nim stało? No bo ja sobie nie wyobrażam.
Kurde. Ciężko powiedzieć będzie.
A to jest inna waga też.
Nie no, tyle waży co my gdzieś. Nie.
Nie, no gdzie tam
No dziewięćdziesiąt kilo tam ważył.
No ja sto pięć teraz.
No ty sto pięć, a w, w momencie walki jakbyś walczył, to ile?
sto pięć miałem, sto pięć miałem.
No to jak ja bym walczył, no to ja bym ważył sto albo dziewięćdziesiąt osiem gdzieś, bo bym schudł z dziesięć piętnaście kilo bym schudł na pewno, jakbym zaczął się ruszać i ćwiczyłbym, nie?
Teraz mam sto.
No to bym ważył sto kilo, nie?
To też niekoniecznie musiałbyś wagę gubić, powiem ci.
Dobra, to nieważne, no będzie następna ich walka, no zobaczymy.
O.
Ale jest rewanż jakiś Tańcula kontra ten pan?
No coś tam, no coś, coś, coś tam podobno wróble ćwierkają.
Ale to z młodym Murańskim obśmiał.
Z młodym?
Tak, to Kwieciński ma z tym młodym.
Ale nie, no, no teraz mu, no przecież zapowiedź była, no Kwieciński, Tańcula i prawdopodobnie kto?
Kwieciński kontra ten młody, no, Mura.
Ale na następnej gali no przecież krzyczeli, że on ma sobie obrał y, za cel dwóch tych i jednego potężnego y, tego sportowca.
Ja powiem ci tak, jakbyśmy rozmawiali o tym młodym, co grał w tym serialu jakim tam?
Za dobra.
Kombi?
Lombard.
Jak?
Kombi?
Lombard.
Lombard, Lombi, Lombard. No co w Lombardzie grał, tak? To ja na niego do niego złego nic słowa nie powiem. Oprócz tego, że trochę jest tam, wiesz, cofnięty w rozwoju i być może ten ojciec go zniszczył, zniszczył tego, ale ja na niego złego nic nie powiem, jeżeli chodzi o walki, bo on się bije.
Zawzięty jest.
Zawzięty jest, ten wujek Władek chyba naprawdę w niego wstępuje, bo ten chłopak naprawdę się bije. A, nie, no bije się, no przecież...
Bierze się, nie no to nie można powiedzieć, charakteru nie można ocenić.
Skas nie wytrzymał do końca.
Dokładnie, no tam te ciosy zadawał, ja to myślałem, że on już zdechnięty jest, a on charakter ten chłopak ma. Nie można powiedzieć, ja na niego złego słowa nie, nie na, na, na młodego nie, złego słowa nie powiem. Na, na temat ten, natomiast ten stary, dla mnie to jest po prostu
Dobra, ty, no nie będziemy odcinka poświęcać na, tylko na, na nich.
Tak.
komendia.
Mój rywal chce z Muranem walczyć, tyle ci jeszcze powiem.
Co, co?
Ten Tarzan chce z Muranem walczyć.
Kto?
Tarzan też?
Tarzan z młodym chce walczyć.
Ale kto?
Tarzan, ten, ten,
Tarzan, a bo oni mają jakiś tam konflikt, tak?
No teraz Alan się bije, nie wiem o co tam chodzi. Podobno Tańcula coś namieszał, nie wiem.
A Alan to go zbije, a Alan Kwieciński, Alan Kwieciński to go zbije, tego młodego Murana, bo Alan to jest bystry tak naprawdę.
No.
No zobacz, co on nawet z tym Denisem jak tam walczył, ile wytrzymał, no.
Wytrzymał, no wytrzymał. Szacunek. Ale ja czekam cały czas na swojego rywala, niedoszłego, powiem wam panowie.
No twój niedoszły rywal teraz na TikToku robi robotę i szaleje.
Mój rządzi na TikToku, ale do walki ma się stawić. Raz się nie stawił, drugi raz musi się stawić.
No to, to ja też mogę, wiesz, siemasz tosy, kabanosy, kutosy, tu wjechało coś tego, kurwa, człowieku, przecież rzepa jak chuj jest, ty. No na czym on buduje swoją karierę? No, jaki można z niego przykład wy, wynieść? Że będziesz chodził po pijanemu, opowiadał, że jesteś sztosem, kabanosem, czy tam czym?
Nie mi to oceniać, no ale...
No dla mnie to nie jest śmieszne, no może dla gimnazjum tak, no ja też, słuchaj, też nie chcę tego chłopa obrażać, no ale, ale...
Dobra, a jak obstawiacie Shelly z Parkiem?
Park.
Klatka rzymska.
No park, park.
Zasady K jeden, tak? Czy kickbox?
Zasada M M A są.
Tam jest pierwsza runda w boksie, dwie kolejne są w M M A.
Norman.
Pierwsza runda w boksie, druga
Norman Parke.
Norman Parke.
Norma?
Norman Parke, no doświadczenie.
A chociaż na przykład jak walczył z Popkę, stawiałem na Popkę, wiecie?
Norman Parke, Norman Parke, ale ja muszę powiedzieć o Szelidze, że Szeliga to jest naprawdę żelazna pięść na chwilę obecną.
Naprawdę. Fericze zdjął, Araba zdjął i jeszcze Pudziana młodego
Wychodzą mu te, wychodzą chłopakowi.
I młodego Pudziana.
Krystiana.
Wycho no wychodzą mu te, chłopa, te chłopakowi strzały i, i, i wiesz, no nie można powiedzieć, no ja tam wiesz, ja tam nikomu nie, wiesz, nie cukruję ani nic, ale, ale, ale no chłopak naprawdę do, dobre walki toczy, no. Arab to, Arab to się chłopak leje.
Zajebał, no nie.
On się leje. I Arab powiedział, to był wypadek przy pracy. No ja powiem ci tam, nie, nie chcę się wypowiadać, ale moim zdaniem, no ja to na Araba stawiałem, nie?
Też na adres.
Ja też na Araba stawiamy, z Arabem trenujemy, Arab jest naprawdę dobrym zawodnikiem.
No, ale nie powiem, bo Szeliga, Szeliga dobrze idzie, ostry chłopak jest, no.
Na ulicy na Szeligę trafić, można się naciąć też.
O.
No wiesz, no tak, no, no słuchaj, no każdy, każdy tam ci wypali strzała na ulicy, no to byś leżał i kwiczał, nie no.
No ale też trzeba mieć tą umiejętność, żeby tego strzała wypalić, powiem ci, bo naprawdę wchodzi mu to, kurwa, zajebiście mu to wchodzi.
No wchodzi mu i to wchodzi mu w takich momentach, że już jest niby, wiesz, trup, nie?
Tak.
Kam kamerzysty walka to jest Fagata z kim?
Kamerzysta nasz...
Z Monika Kociołek?
Monika Kociołek. Nie.
Kamerzysta nasz chciałby walkę z Fagatą, ale walka, walka łóżkowa, walka wieczoru.
Tylko w parterze.
Tylko w parterze. <laughs> Tylko nie wiadomo, czy on Fagatę, czy Fagata jego. By wygrała, nie?
Jedna runda tak, druga tak. <laughs>
Nie wiadomo, kto by wygrał.
Ale nie, ale to by się mogła runda, wiesz, skończyć bardzo szybko. Podejście do rundy, pik, runda.
To było jiu-jitsu.
Ja już.
Fagata, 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 wiesz, lewym cyckiem go.
Było ja już.
By trzeba było młodemu pomóc jak coś, no. Tylko że nikt by ci z nas nie pomógł, bo żaden nie jest kawalerem, nie?
Ja, wszyscy ten.
No nie, nie można. Nie da rady. Byś się wcześniej parę lat zgłosił.
Słuchajcie, w ogóle to, kurde, powiem wam tak, ustal, ustalamy, że co, robimy live'y? Bo powiem wam tak, dużo pytań, dużo komentarzy, my na te komentarze nie, może, nie, nie mamy kiedy odpisywać, chociażbyśmy bardzo chcieli, a tak naprawdę chcielibyśmy mieć kontakt z widzami, chcielibyśmy wam od, opowiadać na, na pytania.
Nie jesteśmy w stanie.
Właśnie kombinujemy, panowie i panie, nasi drodzy widzowie.
Będzie, będzie studio.
Tak.
Będzie studio. Ogarniemy studio.
Studio.
Ty, dawajcie jakąś piosenkę nagramy.
Będzie studio, Karwat chce nagrywać piosenki, zobaczymy jak to będzie.
No jakbyś jakąś piosenkę nagrali Strong Ekipie, już G M.
No to nagramy, no.
Studio Strong.
Na TikToka musimy coś nagrać.
To będzie Studio Strong. Studio Strong dwadzieścia cztery.
Studio Strong, o właśnie, dobrze mówisz, Kartofel, ty.
Studio Strong.
Zrobimy studio, Studio Strong zrobimy i będziecie mogli nam zadawać pytania, normalnie będziecie mogli z nami gadać. Bo bardzo dużo komentarzy jest, my mówię, na te komentarze nie możemy odpowiadać, bo nie mamy czasu. Eee, kurde, no, a na tych live'ach możecie z nami pogadać i w sumie my też byśmy chcieli pobajerować z wami, prawda?
Fajny jest ten kontakt z tymi. Raz mieliśmy tego charytatywnego, to mega dużo ludzi było.
No, no, dokładnie. A zawsze
Studio, Studio Strong będziemy jak Jan Suzin i
Tony Halik i ta Dzikowska.
to i Krystyna Loska.
Jak Krystyna Loska?
Do Krystyna Loska, no dziennik
Ja
I chochlik.
prowadzili.
I chochlik.
Ja już przyjąłem...
Jak?
Chochlik. Chochlik.
Ja już przyjąłem oficjalnie Tadeusz, pseudonim Tadeusz Drozda i się trzymam tego.
I normalnie będziemy sobie z wami bajerować i tyle. I każdy będzie zadowolony, nie? I to będą dobre jaja, nie?
Raz i dwa razy w miesiącu będziemy cykać takie live'iki, pogadać, co się u nas dzieje, na żywo, co robimy, czym się zajmujemy, gdzie jeździmy, co robimy, jak trenujemy, jakie są treningi i tak dalej
I będziemy, i bardzo często chcecie, żebyśmy kogoś pozdrawiali. No powiem wam szczerze, na live możemy pozdrawiać. Tutaj to ja już nie pamiętam, kogo mam pozdrowić.
A ja też mam milion wiadomości, pozdrów Ryśka, tak.
Czy Kazia, czy Henia, czy Halinę z Bałut, czy...
I ze dwieście osób czeka, jak przyjdziemy z nim pompki robić, widziałem, na tym ty.
Tak, tak, tak.
Popki robić, a ile osób pisze o życzenia, bo tam ktoś kończy tyle i tyle lat. To wszystko na, na tych live'ach. Będziemy trzaskać od razu życzenia,
No bo tutaj tak
Tak, ale słuchajcie,
składać.
dzika będą
o właśnie, ja powiem w sprawie życzeń. My nie możemy nagrywać życzeń i wysyłać, bo ja to ja wam powiem, i, bo ja mam bardzo dużo tych wiadomości, on też, yy, Konrad pewnie też.
A ojej.
My nie możemy nagrywać życzeń i wysyłać, dlatego że my mamy umowy z telewizją, na przykład, które nas też tam zobowiązują do, yy, pewnych, do pewnych rzeczy.
Do pewnych rzeczy.
Natomiast, tak jak mówiliśmy wcześniej, wy zawsze możecie nas zaprosić. To jest kwestia do dogadania z nami. Możecie na Strong Ekipę pisać wiadomości, jeżeli chcecie się z nami spotkać, zaprosić nas na jakąś imprezę, jakiś event, otwarcie knajpy, cokolwiek. Chcecie się ze mną przejechać korwetą, jest to możliwe, tylko mówię, to jest kwestia do dogadania. I piszcie, jak jesteście zainteresowani wiadomości prywatnej na Strong Ekipę albo na nasze po prostu Instagramy czy Facebooki. Piszcie wiadomości i tam się możemy dogadać. I co tam jeszcze? Dzisiaj tak po prostu odcinek też walimy na szybko.
Dzisiaj są takie opowieści z ławki jak za dawnych lat.
Tak, dzisiaj opowieści z ławki albo bez ławki, no.
Dzisiaj jest tak trochę o wszystkim i o niczym. Powiem wam szczerze, bo już późna godzina, ale następny odcinek jakiś walniemy konkretny.
Tak jest.
No, no i co, ja jak zwykle was pozdrawiam, życzę wszystkiego dobrego, zdrówka, żebyście nie mieli żadnych problemów.
Mieliśmy w piątek jechać na galę, tutaj niedaleko, ale gala została, to też powiem od razu wszystkim, gala została przełożona na piątego maja.
Właśnie. Tak, także nie spodziewaj się na nas się niestety w Kutnie.
Także nie spodziewajcie się nas w tym tygodniu nigdzie w sobotę, tylko to jest wszystko na piątego maja przełożone, lecimy piątego maja.
No to piątego maja widzimy się w Kutnie na gali Fight Rose.
A dzisiaj rozmawiałem z Arkiem Tańculą, dwudziestego dziewiątego lecimy na Wotorę.
Serio.
Piłka piętnastka, butelka sztuka.
Tylko w rejestrach, kurwa.
Teraz jestem jak Wilhelm Tell. Uwaga. Poczekaj, jeszcze jedna butelka.
Ja nie witam, mówię od razu.
Ja też nie widzę.
Dobra.
Kurwa, w łeb gościa zajebałeś.
Ale piątka, tu lekka piłka była.
Już to będzie w zwolnionym tempie przecież.
Słuchajcie, na sam koniec. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, rośnijmy wszyscy w siłę, bądźmy silni.
I pamiętajcie, Strong Ekipa to nie żadna lipa.
I co? Miłego wieczoru.
Widzimy się w następnym odcinku.
Tak jest. Tak, ta
Słuchajcie, ja to jak zwykle wszystkiego dobrego wam życzę, zdrówka, żeby wam się szczęściło, powodziło, żebyście nie mieli żadnych zmartwień ani pro- problemów. Dziękuję, mówiłem to ja, Kevin Levrone.